Witam kolegów hodowców i koleżanki hodowczynie. Powiem wam, że no dla potrzeb nakręcenia filmu, no to zrobiłem już im, że tak powiem, wieczorne karmienie. No bo tak to gołębie na wolierze leżą, czy tam gdzieś po rogach się pochowają, a tak to chociaż wyjdą do tego karmika i jest co nagrać. No rano na karmę gołębie dostały zmiksowany cebulę, imbir, chrzan, nie, nie chrzan, cebulę, imbir i czosnek. No i to tam wiadomo osuszyłem jakimiś tam ziołami, czy tam takie minerały w proszku mam. No a teraz, a teraz wziąłem im od razu rano na karmę chrzan nałożyłem. Mi się wydaje, że to też dobrą robotę robi, jeżeli chodzi o drogi oddechowe. Widać, jakie sapy są białe. No, co chciałem powiedzieć. Bo tak samo jak i wy, tak samo i ja siedzę dla zabicia czasu, z nudów czasami. No, oglądam te filmy na YouTubie. No. I co można powiedzieć o tych filmach? No to, że, że komercja straszna się robi. No ale to już nie od wczoraj się to dzieje. No ale, ale drugą sprawą, co można wywnioskować, a w zasadzie młodzi, co mogą wywnioskować z tych filmów, to to, że za zrobieniem wyniku <clears throat> musi iść duży pieniądz. <clears throat> No i no i tutaj takie, taka oferta z mojej strony, czy też propozycja, nie dla mnie, tylko dla tych, co, co tutaj oglądają. No i są, że tak powiem, tymi czołowymi hodowcami.
No to moja propozycja taka jest, żeby no nakręcić z udziałem, że tak powiem, takiej osoby, która po prostu też robi wynik, ale za wynikiem nie idą jakieś bardzo duże pieniądze. I ja tutaj mówię nawet już o zakupie gołębi i o prowadzeniu tych gołębi. No mówię tutaj o tym, że no ja oferuję nakręcenie takiego reportażu z taką osobą, która byłaby chętna, że tak powiem, na takie przedsięwzięcie, która robi wyniki. Już nie mówię o wynikach w skali Polski, bo, bo Pol- wynik w Polsce to, to jest korespondencja i to jest pochodna tego, jak nam pójdzie w oddziale i no ja, jaką siłę tego oddziału w sensie mamy, jaką siłę, jakich hodowców w oddziale mamy, tak, bo wiadomo, jeżeli jest pięciu dobrych i, i każdy z każdego lotu coś tam czołówki urwie, no to wynik nawet do okręgu nie pójdzie. A jeżeli jest jeden czy dwóch, co dominuje, no to, to w takim oddziale będzie wyniki w Polsce, tak. No ale to już pominijmy kwestię tej korespondencji, tylko skupmy się właśnie na tym, no żeby tym młodym pokazać, że za zrobieniem wyniku wcale nie muszą iść jakieś markowe gołębie, że tak powiem, że od kolegi z sekcji, czy, czy, czy od kolegi z oddziału, czy sąsiedniego, czy swojego, takimi gołębiami idzie zrobić wynik i że nie musi być jakiś program suplementowania tych gołębi jakiś bardzo drogi. Także nie wiem, jeżeli w promieniu, bo to też nie chcę, nie chcę dużo czasu tracić na to, bo to no nie o to chodzi i kosztów, że tak powiem, robić sobie dojazdu w promieniu tak do stu pięćdziesięciu kilometrów od Warszawy.
Jakby była taka osoba chętna na zrobienie takiego reportażu o swojej hodowli, o pochodzeniu gołębi, o prowadzeniu tych gołębi. No i to musi być taka osoba, która po prostu no nie będzie się bała powiedzieć, jak to robi. No bo to wiadomo, to, to w takim reportażu trzeba po prostu pokazać tym młodym. No bo o to mi głównie chodzi, że za zrobieniem wyniku nie musi iść jakiś strasznie duży pieniądz. No i tyle, bo się trochę rozgadałem.